Patrz, co tu się dzieje.
Armia, wypuścimy ich? A to postawiłeś pochodnie? To nie jest Dietmar. Może z kimś zawalczymy, co?
Dobra, to przyjdziemy tu później.
Co jest grane? Szybko, do naszego domu pomieszcza to. Będziemy ich nawalać, co?
Ten.
Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Z tej strony Filip i jego tato!
No, cześć widzowie. Co robiliśmy ostatnio?
I
Znaleźliśmy skrzynię ze skarbami, tak?
tak, survival.
Survival.
Jesteśmy.
Chodźmy do naszej tutaj z tego. Mamy złoto. Bryłki złota mamy. A Filipek chciałeś zrobić ostatnio tego arbuza takiego. Możemy zrobić. Robimy takiego arbuza?
Tak.
Zrobiliśmy.
A mogę go zjeść, tato?
Z tego co wiem, to ten arbuz to jest, służy do... Robimy czy nie robimy?
Tak, lubimy. Oczywiście.
No to już zrobiliśmy, już nam przepadło.
To my nie chcemy. Tato? A czego my nie chcemy? Kości nie chcemy.
Chodź, pochowamy tutaj coś do naszej skrzyni. Tego nie chcemy. Schowajmy kaktusa, schowajmy to. Schowajmy. Krzesiwo jedno schowajmy, to. To schowajmy, to schowajmy.
Możemy założyć zbroję konia?
To. Ale to na konia trzeba. To musimy konia znaleźć.
Dlaczego?
Kawałek ślącego arbuza. To pewnie jakąś daje moc. Ale zanim go zjemy, to musimy poczytać, co to robi, dobra?
Tak.
Nam się mieczyk kończy. Więc musimy wykopać rudę żelaza, to na pewno. Ale może najpierw zbierzmy nasze plony. Mamy już jakieś plony? Czekaj.
Może pójdziemy do tamtej wody? A mamy łuk?
Mamy.
A strzały?
Też mamy.
A gdzie mamy nasze strzały?
W naszym tym. Patrz, co tu się dzieje.
Armia!
Armia kurczaków.
Armia kurczaków.
Mamy jajka, mamy.
O, dziękuję, kurczaczki.
Za jajeczka. Chodź, nakarmimy. Ło!
Ale ja owiecek.
Chyba musimy im zrobić większy ten.
Tak.
Większy wybieg, co? Chodź,
Mamy, ale nienormalnie.
dobudujemy sobie ten. Dobudujemy sobie trochę murka i zrobimy im większy wybieg, co?
Tak.
Tak? Brukowe schody. Brukowa płyta. Oho.
Tatuś, a możemy zrobić TNT?
TNT.
Tatuś, a ja chcę zrobić złoty miecz.
Złoty miecz. A gdzie był złoty miecz?
Tak.
Nie ma złotego miecza.
Tutaj jest.
No tu jest na tym obrazku, okej, ale tak normalnie to tu nie ma. Czekaj, gdzie ten murek był?
Tatuś, a redstone'a?
O, jest murek.
Mamy tyle.
Mamy.
Murek. Tatuś.
Chodź, tutaj zamkniemy.
A to jest czerwone też można zrobić?
Z czerwonego?
Tak.
Też można. Chodź im tu rozbudujemy.
Czy czerwonego nie można zrobić?
Tu im zbudujemy większą zagrodę, nie?
A z czerwonego można, czy nie można robić?
Ale co z czerwonego?
No, z czerwonego jak jest dookoła i są rzeczy. To nie można zrobić, czy nie można? Wypuścimy ich?
Zobacz, jak im zrobiliśmy fajną ten.
Zagrodę.
Poczekaj.
Ej, nie. Możemy wyskoczyć. A gdzie jest bramka, tato?
No właśnie, gdzie jest bramka? Bramkę damy tu szybko.
Dlaczego nie kamień?
Czekaj, pukniemy murek. I szybko musimy wstawić ten, bramkę.
Uciekła nam.
Zaraz przyjdzie do środka, bo damy jej. Damy jej. Co damy? Nie mamy jej co jej dać. Ale zboże jeszcze. Chodź, pozbieramy trochę jeszcze zboża. Sorry widzowie, ale musimy tutaj zadbać o nasze zwierzątka.
I tato montował mojego vloga.
Właśnie.
Nie skacz, Filip, po naszych uprawach.
Okej. Nie chciałem, tato.
Ja wiem, że nie chciałeś, ale skoczyłeś. Czekaj, tu mamy naszą haczkę, co prawda zaraz pewnie ona zniknie. Złota motyka. Ona coś jakaś zaczarowana jest.
Tato, idziemy odcinać owiecki.
Nie, już nie potrzebujemy wełny.
Dlaczego?
Idziemy kopać. Tu gdzieś była nasza łódka chyba, nie?
Tatuś, ale przecież... Tatuś, przecież mamy kopalnię zrobioną.
Mam, ale ta kopalnia jest bez sensu, bo tam nic z niej nie ma. Chodź, pójdziemy do tej dziury zobaczyć tutaj. Żeby jakieś żelazo znaleźć. Uwaga. Żebyśmy nie spadli.
Ło, to dużo.
Tu jest dużo węgla, widzisz?
O, a tu lip się kopie, pokaż.
Tu mamy węgiel.
Ja chcę kopać.
No to kop. Tutaj tym, co się bije. O.
Co to mamy? Co to jest, tato?
To jest jakiś ten. Filipku, ale nie przełączaj. Tu, zobacz, dawaj rękę. Tu i tu naciskasz. Ło. Dobra, naciśnij tu na mojego palca.
Gdzie?
No tu, na tego, o, no.
Już może. Tu jest węgiel.
Patrz, ile tu jest węgla.
To może wystarczy tego węgla. Już wystarczy?
Węgla na pewno, ale kopiemy dalej, bo szukamy żelaza.
A ludy?
Czekaj.
A możemy... A tak postawiłeś pochodnie?
By było światło.
To jest nasz dom, tato?
Tatuś, może już wystarczy tego żelaza?
Ale my żelaza nie mamy.
Wyrzucamy nasze pochodnie.
Tak, pochodnie damy tu. Kopiemy, będziemy musieli zaraz pewnie wrócić po ten.
Po co? Mamy żelazo? Czy nie mamy żelaza?
Nie mamy. Dobra, jest jeszcze dzień? Jeszcze jest dzień. Aż nam się kilof nie skończy.
Kilof nam się kończy.
No wiem, zaraz nam padnie. Czemu tu jest znowu dirt?
To nie jest Ditma.
Co to było?
Kilof nam się skończył.
No skończył nam się.
O.
Granit.
Jesteśmy uwięzieni.
Niekoniecznie.
Na dżunglu. Potraciliśmy się dirtem.
Czekaj, co my tu mamy pod dostatkiem? Kamienia.
Kamień mamy. Zrobimy sobie tatuś, a wie co to jest perełka?
Perełka? Nie wiem.
Można się tepnąć. O. Chyba zachód słońca.
Chyba tak.
Może z kimś zawalczymy, co? Ale musimy iść po miecz, tato.
Dobra, wracamy do naszego tego.
Domu.
Ło, tu jest jakaś jaskinia jeszcze. Idziemy zobaczyć teraz, czy idziemy później?
Później.
Dobra, to przyjdziemy tu później. Idziemy. Się położymy spać i zrobimy sobie miecz zaraz, tak?
Ale mamy przecież miecz.
Czekaj, tędy wyjdziemy. Gdzie mamy miecz? Mieliśmy.
A skończył nam się?
No.
A nożyczki nam się nie kończą. Co jest grane?
O, o.
Co to by? Idziemy szybko po miecz do naszej chaty. Szybko do naszego domu po miecz, tato.
Czekaj, my tu wejdziemy.
O nie, widzę tam pająki. Będziemy ich nawalać, co?
Myślisz?
I nawalamy zombie ich. Szkielet. Musimy ich.
Idziemy spać. Jest za dużo ich tutaj.
Dlaczego?
Dobranoc, widzowie.